Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj piątek w naszym świetlistym tygodniu. Piątek, a więc Archanioł Uriel. Kolor czerwieni, purpury, żółci też, bo to jest kolor ognia. Tak? Uriel, no można palić czerwoną świecę. Ona teraz widzę na filmiku, wygląda trochę jak różowa, ale jest czerwona. Mamy też karneol, to jest jeden z kamieni, który też jakby jest przypisany tutaj do Uriela, również granat. Można palić czerwoną świecę z intencją zrozumienia własnych emocji, szczególnie wtedy, kiedy jest gniew, złość, poczucie niesprawiedliwości, niemożność zapanowania po prostu nad własnymi jakimiś takimi tematami wzburzenia, całego chaosu, który jest wewnątrz. Ale można też zanosić tutaj prośby do Uriela w kwestii walki z nałogami własnymi lub w intencji naszych bliskich, wszelkimi uzależnieniami. Uzależnianie, wiecie, są różne od jedzenia, od zakupów, od internetu, telefonu. Tu jest też wzmacnianie wiary i swojej duchowej mocy, tak, jako ważny aspekt. No i dobrze, zobaczymy, yy, jakie przesłania są dzisiaj od Uriela dla Was. Wybieramy jeden, dwa, czyli jak zwykle. No i zobaczymy. Jedyneczki, co mają? No proszę, no jakby tu idealnie. Mamy spokój, czyli jest przesłanie, że obojętnie co się dzieje, widzisz w Twoim życiu, czego doświadczasz, jak myślisz na ten temat, dobrze jest zachować spokój, dobrze jest zachować harmonię, uczyć się tego spokoju, dawać ten spokój na zewnątrz również i dążyć do pokoju i spokoju, czyli jakby w harmonii załatwiać różne sprawy, negocjować, komunikować się też ze spokojem, próbować przynajmniej harmonizować się na tyle, by oczywiście umieć dostrzegać pewne aspekty, które być może w gniewie, w złości, w nerwowości, w stresie umykają. Tutaj jest też temat taki, by otworzyć serducho, wiecie? By nastawić się też na akceptację, na współczucie, na przebaczenie. To są trudne procesy. Niejednokrotnie słyszę od osób, z którymi współpracuję, duszami, z którymi współpracuję, że są niemożliwe czasami. Więc, ale z jakiegoś powodu tutaj to przesłanie się pokazuje Tutaj jest mowa o tym, że daj się otulić tym spokojem wewnątrz, daj się tą harmonią. Jeżeli nie możesz, wyćwicz, naucz się, zmieniaj, dbaj. Dbaj o spokój w swojej przestrzeni, w swoim sercu, w swojej głowie, w swoim umyśle, bo to bardzo dużo pomoże. Szczególnie będzie wspierać Ciebie, tak? Bo tu jest w ogóle takie przesłanie, by rozpuścić to, co zamrożone, to, co jest skute lodem, to, co wyniknęło, stworzyło się z poczucia strachu, lęku i cierpienia. Więc tutaj pozwolić się też jakby i otworzyć, bo tutaj też jest kwestia wiary, duchowej mocy, swojej duchowości, otworzyć się też na proces dostrzegania czegoś innego poza tą materialną rzeczywistością. Czyli mamy ten inny wymiar, żeby tu zaufać, żeby otworzyć się też na to, przynajmniej spróbować, bo to, jak słyszę dobrze, nie boli nic, a może tak pomóc w wielu aspektach, no ale to trzeba chcieć, tak? I tutaj zobaczcie, macie też um, taki temat, gdzie wypatrujcie też znaków, bo może Wam być ktoś coś przysłane, albo przysłane Wam będzie oświecenie, tak by uwolnić pewne tematy, które, których jesteście więźniami. I albo to no, powodujecie nieraz sami sobie poprzez wyolbrzymianie pewnych rzeczy, życie w cieniu i, i są różne takie zniekształcenia, albo też no, w jakiś sposób, na jakichś zasadach było spowodowane przez okoliczności zewnętrzne. Natomiast tutaj ma też przyjść właśnie, żeby przyszedł ten spokój, musi przyjść też to zrozumienie. Więc na tym jakby dobrze jest się skupić i wypatrywać znaków, bo coś Wam zostanie przysłane. Być może ktoś przyjdzie też do Was de facto z porozumieniem, zgodą, wyciągnie rękę, będzie chciał coś naprawić, przyzna się do błędu lub to Wy dobrze, gdybyście na przykład wystąpili z takimi gestami do innych, tak? Więc e, fajna, fajna energia. Naprawdę dużo spokoju płynie i, i, i takiej duchowej, duchowej mocy. Tu jest y, też y, taka energia właśnie Ducha Świętego.
Piękna. Dobrze, dziękuję. Dwójeczki. Co dla... O, proszę. A dwójeczki mają optymizm, tak? Czyli tutaj znowu, e, wbrew temu, co się dzieje, co myślisz, e, co przychodzi, dobrze jest e, optymizm zachować w różnych sytuacjach, jak tylko się da. Jest wezwanie o pozytywne nastawienie, generalnie, tak? Pozytywnie nastawienie i czasami, słuchajcie, coś przychodzi, bo to też jest mowa, że coś przychodzi do nas, co jest skutkiem jakichś naszych wyborów, jakichś naszych decyzji, sposobów myślenia, schematów. My się na to nie godzimy, ale to jest jakaś konsekwencja też naszych blokad, jakichś deficytów. No i teraz zastanówcie się, tak? No i nieraz się mówimy, no i z czego się tu cieszyć, tak? No jest z czego, nawet to, że sami <laughs> wypracowaliśmy sobie ten na przykład ten stan rzeczy, czyli jesteśmy skuteczni, czyli mamy moc, czyli wiemy, że jeżeli na czymś się skupimy, a nawet to jest w wydźwięku negatywnym, to nam to wychodzi. No to teraz, jeżeli nam to wychodzi, to skupmy się na pozytywnym aspekcie, na wysokowibracyjnych energiach i emocjach, na myśleniu pozytywnym, na pozytywnych schematach, bo to też wyjdzie, jeżeli się na tym skupicie, jeżeli e, po prostu będzie tutaj e, cel jednoznaczny z tą radością, z wdzięcznością, e, tak? Zupełnie jakby w innym nastawieniu, to też Wam wyjdzie, to też będziecie skuteczni. Ok? E, co jeszcze? Tutaj mm, jest też powiedziane, że w ogóle optymistyczna postawa, jakkolwiek by nie była i czasami wydaje się może nieadekwatna do sytuacji, czasami nawet może głupia, czy ktoś by pomyślał, no i, i co, żeby zawsze jakiś ten zalążek y, szczęścia znaleźć, y, z tego, za co można być wdzięcznym i z czego można się cieszyć, a naprawdę jest dużo, jest dużo, bo tak patrząc potem do, dookoła, a nie chcę namawiać tutaj na porównywanie się czy cokolwiek, bo mówię, każdy ma coś tu indywidualnego i, i tu są różne aspekty i porównywanie się nie jest dobre do okoliczności czy sytuacji innych, ale czasami może warto zerknąć, nie być tak skupionym na, na, na przykład na sobie, na, na, na swoim bólu, na swojej przeżywalności, tylko rozerknąć w koło i zobaczyć, co doświadcza innych. Jak to wygląda w porównaniu do naszych historii. Hmm? I może warto czasami właśnie się tak otrzeźwić. Eee, z pewnych tematów. Mm. I tutaj, no tu jest wezwanie o ten dobry nastrój i w ogóle rozsiewanie też tego dobrego nastroju. Bycie też osobą taką, która ma na tyle dobre wibracje, że ludzie chcą z nami przebywać, że czują w naszym, w naszym towarzystwie się bezpiecznie, że czują ukojenie, wsparcie, że jest im dobrze, przytulnie. I to jest też bardzo ważne, tak? Op- za optymizmem idzie też pewne zaufanie, idzie wiara, tak? I to jest też bardzo, bardzo tu ważne, Uriel mówi. W złości, w gniewie, w niesprawiedliwości jest zwątpienie w wiarę. Nie ma, jest, jest po prostu tutaj, wiecie, zupełnie inny aspekt. Tutaj też jest powiedziane to, że żeby też zachować w sobie radość życia, dobrze jest unikać osób <laughs> pesymistycznych. O takim nastawieniu, o takim rysie charakterologicznym i takich z negatywnym nastawieniem. Takich, co marudzą, stękają, brzęczą, czasami po prostu bez powodów, bo ja rozumiem, że jest sytuacja mega trudna, traumatyczna, bo takie też są i to jest zrozumiałe. I tu należy mieć zrozumienie, wsparcie, opiekę, to co można zrobić, wiadomo. Ale czasami sami wiecie, że wchodzimy w środowiska, yy, czy mamy nawet wśród bliskich, bardzo bliskich osób, osoby, które ciągle narzekają, ciągle są negatywnie nastawione, wszystko oceniają, negują, krytykują i nic nie robią, by to zmienić. Pogarszając tym samopoczucie innych, obniżając w ogóle wibracje. Ja wiem, bo też słyszę o wielu takich sytuacjach. No i potem przebywać z taką osobą, tak? Zrobić coś, współpracować, stworzyć coś, no jest bardzo, bardzo trudno. Więc tutaj, jak Uriel mówi, no to unikaj. Po prostu, jeżeli on nic nie zmienia, pomimo próśb, pomimo sugestii, ty nie musisz tego wybierać. Nie musisz wchodzić w tą grę. Tak? Więc to jest też bardzo, bardzo ważne. No i jest taka też przesłanie, słuchaj, optymiści dłużej żyją. Tak? Więc stale oczekuj tego najlepszego w Twoim życiu. Ok? I tego się spodziewaj. Ok, dobrze. I z tym Was zostawię. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.